Cześć, witam was widzowie w kolejnym odcinku na moim kanale. Możecie się zastanawiać, jak ja zrobiłem ten oto film tutaj z Nowego Roku. Jest to dość proste. No, w sumie zajęło mi to z 2 godziny. Ale pomogę wam, żebyście wy też mogli to zrobić u was na światach. Nie jest takie ciężkie. Zacznijmy od tego. Musiałem tutaj użyć barwników oraz tutaj tych specjalnych do zrobienia specjalnych fajerwerek, a potem je nabić na kuszę. Tutaj fajerwerki. Pokażę wam każda jaka jest. Każda jaka jest. Wszystkie mają, jest po dwie takie same, nie? Bo jeden jest flight duration 1, a drugi 2. Tutaj mamy pierwsze dwa. Widzicie? Tutaj mamy kolejne 4. Tutaj mamy piąty, szósty, siódmy, ósmy i dziewiąty. Mogę wam pokazać, jak one tutaj działają. Pyk. Patrzcie. Tutaj creepery, tutaj mamy kolejne creepery. Tutaj mamy większe te bańki. Tutaj mamy już o takie ładne, jak widzicie. Te mi się chyba najbardziej podobają. Te kusze mają multishot, jak w sumie nie zauważyliście. Tutaj mamy taki rozprysk z diamentem, a to już jest z tymi, no. Tutaj mamy kształt. Zrobiłem to tutaj od nowa. 2024 jest zrobione z TNT, trochę oczywiste. Pod spodem mamy 2025 zrobione z Bedrocka, jakbyście nie wiedzieli. A pod tym 2025 jest cokolwiek, co tam potrzebujecie. W moim przypadku jest to akacjowy ten. Jest to akacjowy blok. No. I to w sumie tyle chyba. Bo ten akacjowy blok, żeby po prostu potem była pustka pod spodem, nie? No i tutaj pokazywałem wam to. Ja wszystko, co musicie wiedzieć, dokładnie, dokładnie tak to zrobiłem. Największa była robota z tymi. A to mam nadzieję, że wam się podobało. Także dzięki widzowie za oglądanie. Do zobaczenia w kolejnym odcinku na moim kanale.